Cześć kochani, cześć. Witajcie w kolejnym vlogu Tao-Mola książkowego niby, ale w tym przypadku bardziej, nie wiem, Linuxowego, multimedialnego, coś w tym rodzaju. Bo wdepnąłem sobie na stronkę DistroWatch i zauważyłem, że jest ta kolejne wydanie podcastu Distro Hoppers Digest. Znaczy, to taki Tony Hughes i z Anglii i Moss Bliss ze Stanów robią taki bardzo sympatyczny. Opowiadają tam o różnych, w tym zdaje się właśnie Manjaro i Linux Mint Debian Edition 4. I zdaje się, że obaj zadowoleni byli z tego, ale podcast, którego dawno już nie słuchałem, może kiedyś trafiłem na niego, ale jakoś albo zapomniałem o nim, albo The Linux for the Rest of Us, właśnie ten Steve McLaughlin prowadzi bardzo fajnie. Co mi zostało w głowie z wysłuchania tego, jeden krótszy jest ten pierwszy, drugi długi. Mówili coś o tym, że ten Steve przewiduje, że COBOL będzie takim językiem, który będzie bardzo poszukiwany w najbliższym czasie, dlatego że ci starzy hakerzy, którzy znają COBOL, po prostu wykruszają się, a większość infrastruktury, elektrownie, banki chodzi w dalszym ciągu na COBOLu. Także podobno przewidywał, że będą duże zarobki w security w tych zawodach dotyczących bezpieczeństwa sieci i systemów. No i to się sprawdziło. Tak teraz mówi, że przewiduje właśnie, że będzie duże zapotrzebowanie na tych ludzi, którzy się znają na Cobolu. A pamiętam, że moja <laughs> mama chyba w 74 albo 5 roku chodziła na szkolenie właśnie Fortran i COBOL się uczyła. Nie wiem, co z tym robili. Pracowała w jakimś takim zjednoczeniu budownictwa rolniczego w biurze, ale no, zrobili im takie szkolenie. Tak, o. Także ja może zobaczę, co to jest ten COBOL, bo to co pamiętam, że to jest akronim Common coś tam Business Oriented Language, czyli taki niby komputerowy język do zastosowań biznesowych. No, także to mi zostało w głowie. Coś tam jeszcze mówił, że Rust będzie bardzo poszukiwany i popularny. To kompletnie nie wiem, co to jest. REST to coś tam słyszałem, że to jest jakiś taki że coś to jest. A że jakieś tam RESTful applications są i coś takiego. A Rust to nie wiem. No i to na dzisiaj tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Jak widzicie, wstąpiliśmy sobie znowu do Sparky Linuxa Multimedia Edition Live, tak żeby nie zardzewiał. No i na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, cześć.